Ciąg A N jest określony wzorem A N równa się dwa n kwadrat dla n większego bądź równego jeden. Różnica A pięć minus A cztery jest równa. Jedyne, co musimy zrobić, mamy, popatrzcie, konkretny wzór naszego ciągu. Nie wiemy, czy on jest geometryczny, arytmetyczny, czy może ani jeden, ani drugi, ale mamy konkretny wzór, bez żadnych niewiadomych, tylko z tym n-em, więc możemy policzyć sobie konkretnie po prostu A pięć ile jest równe. Możemy policzyć później A cztery ile jest równe i odjąć liczby od siebie. I to będzie całe to zadanie. Więc A pięć, co, co zrobić, żeby policzyć piąty wyraz ciągu? No musimy pod tą n-kę, która tutaj jest, podstawić piątkę. I tak samo we wzorze. Czyli A N jest równe dwa n kwadrat. To jak ja chcę piąty policzyć wyraz, to będzie dwa razy pięć do kwadratu, bo liczę piąty wyraz. Czyli dwa razy dwadzieścia pięć, a to jest pięćdziesiąt. To samo jak chcę policzyć czwarty. Dwa razy, tylko teraz zamiast n wstawiam czwórkę do kwadratu. To będzie dwa razy szesnaście, czyli trzydzieści dwa. I jak odejmę sobie teraz, tak jak mi kazali w zadaniu, A pięć odjąć A cztery, to dostaję pięćdziesiąt minus trzydzieści dwa, czyli osiemnaście. I jest odpowiedź D. Błyskawiczne zadanie.